Witam Was, kochani, w odcinku z Clash of Clans na moim kanale. HammerJam powrócił. Ja walczę o kolejne rzeczy dla Was, żeby Wam można było rozdać, ponieważ jeżeli ten film, w co wątpię, uzyska dziesięć tysięcy wyświetleń na YouTubie lub na moim TikToku sto tysięcy, to będzie fajna dekoracja być może do rozdania. A czy tak się uda? Nie wiem. Ostatnio dużo rozdaję. Pass Royalów chyba poszło już osiemnaście, bo dostałem kolejne trzy w Clash Royale'u. Squad Busters też tam trochę golda porozdawałem. W Brawl Stars rozdaję skiny, więc gdzie mogę coś dostać z gier Supercella, to wam rozdaję, zwłaszcza na moim Discordzie i na y, Twitterze, czyli Xie. Warto tam śledzić, na odcinkach też coś będzie. Pod, na pewno jeżeli się uda coś wygrać na TikToku lub y, tutaj na YouTubie osiągnąć ten próg dziesięć tysięcy lub stu tysięcy wyświetleń, to dekorację, jeżeli ją dostanę, rozdam spod komentarzy tego filmu na YouTubie lub spod komentarzy i polubień na TikToku, żeby łapać zasięgi, więc na TikToku, jeżeli oglądasz, to zostaw serduszko, zostaw komentarz dla zasięgu i będę wybierał. Zobaczymy, ile tych dekoracji będzie, może będzie więcej, może nie. W ogóle jest HammerJam, czyli pięćdziesiąt procent tańsze ulepszenia, pięćdziesiąt procent szybsze ulepszenia, trzykrotne zwiększoną produkcję naszych zasobów oraz magazyny powiększone. Nie wiem, jakie tutaj była wartości wcześniej. No i postanowiłem, że jeżeli jest HammerJam, to ja... No co to jest w ogóle za goblin? Będę musiał sobie tutaj... Ja mówię, wracam do Clash of Clans, na tego Hammer Jama. Zobaczymy, może przez ten okres uda mi się załapać na dłużej. Tu mam sporo dużo do odebrania, więc będzie... Ja wiem, że wielu z was powie, że ta wioska jest zła. Ta wioska była ostatnio budowana z pięć, może sześć lat temu, nie pamiętam już ile lat temu tą wioskę budowałem. Będę ją musiał przebudować, będę musiał poulepszać. Będę musiał poulepszać. Yy, murki też będę musiał poulepszać. Ja wiem, że wy powiecie, że to źle robię, ale chcę na tym odcinku zrobić sobie upgrade'a Town Halla na jedenastkę. Yy, O, jeden dzień i dziewięć godzin będzie mi się robił na jedenastkę. Dostanę nowe rzeczy, więc na pewno będę musiał wygląd zrobić, więc potwierdzam. Town Hall mi się już buduje nowy. Czy ja w ogóle coś jeszcze będę mógł ulepszać tutaj z budynków? Ja wiem, że tutaj się jak kliknie, to niby jest. Mm, to tutaj mogę. A co to jest za budynek? Building. No, będę musiał troszkę, troszeczkę będę musiał troszeczkę ponadganiać. Aha, tutaj jest Co to jest za ulepszenie? Aha, jaki czas oszczędzę, czyli on tutaj coś pomaga mi przy tym. A, to jest taki pomocnik do budynku, że będzie troszeczkę szybciej. No dobra, zobaczymy. Ja mówię, w Clash of Clans dawno nie zaglądałem, nawet ostatnio teraz, przepraszam, przedwczoraj się jakoś tak zagrałem. Nawet mi się udało coś tam, jakieś wioski wygrać. Yy, więc będę sobie ulepszać, będę sobie zbierać. Zobaczymy, czy tutaj murku nie mogę tak ulepszyć za... O, tutaj mogę ulepszyć, ulepszę sobie ten murek. Dobra, niech się ulepsza. Ja będę musiał to powoli wszystko tutaj, wiem, sobie później zrobić mm, wioskę, gdzie będę miał wszystko inaczej poukładane. Yy, więc powolutku sobie tutaj to będę wszystko ogarniać. Dobra, na razie niech to tak będzie. Czy coś tutaj... Skeleton trap. O, mogę zrobić trapa, więc troszeczkę przyciszę, bo za głośno chyba jest. Dobra, i będzie. Więc HammerJam. HammerJam jest. Tu są newsy. Dobra, będą mi się długo ładować, ale chciałbym sobie... Ja się muszę przyzwyczaić, dawno nie byłem gdzie y, właśnie wejść. Y, szybkie szkolenie. Dobra. Y, chyba tak zrobię szkolenie. Dobra. Y, w ogóle mam gemy? Ja te gemy wszystkie powydawałem. Nie, mam, dobra. Przyspieszę sobie z gemami, żeby to było na odcinku. Y, tak sobie zaatakuję. Ja wiem, że nie zaatakuję jak się powinno atakować, no ale brakują mi mm, tutaj star bonusy. Dobra, zobaczymy, jakąś wioskę sobie znajdę i coś spróbuję. Dobra, jakiś komunikat mi wyskoczył, trzeba to było ogarnąć. Dobra. Poszukam jakiejś wioski, może bardziej ambitniejszej, ale raczej mi się nie uda. Ja wiem, że trzeba będzie się dużo przyzwyczaić, żeby atakować, żeby sprawdzić z jakiej strony, jakimi jednostkami, nauczyć się strategii. A może tutaj zaatakujemy? Zobaczymy. Dobra. Zaatakujemy tutaj. Ja sobie na początek wezmę te lightingi i spróbuję tutaj sobie zaatakować. I trzy lightingi, dobra. Tutaj mam na powietrze. Będę próbować tego X-Bowa. Dobra, ale gdzie mam jeszcze powietrze, żeby puścić sobie smoki?
Dobra, jest. I zostały mi jeszcze dwa lightingi. Mm, spróbujemy tutaj. Aj, nie udało się. Dobra, skończyły mi się lightingi. I spróbujemy, spróbujemy smokami zaatakować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Puścimy tego jednego Hog Ridera, skąd on się tutaj znalazł. Puścimy archerki, żeby tutaj pomagały. Puścimy maga. Puścimy nadminera mam. Zobaczymy, co ten miner potrafi. Zobaczymy, jak to mi tutaj wejdzie. A ja sobie teraz tak. Barbarian Kinga puszczę od tej strony. Puszczę Archer Queen, ale z healerkami. I niech sobie idą. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. No mówię, ja dawno nie grałem, będę się musiał nauczyć, które budynki też jak grają, rozpraszają. Dobra, tutaj weszli do środka. Dobra, Ability Archer Queen. Barbarian Kinga też tutaj przyspieszymy i zrobimy. Smoki tam jeszcze coś mi delikatnie robią. Ten X, bo tutaj nawala. Ale chyba dwie gwiazdki się uda spokojnie zrobić. Uda się, cały czas jakieś powiadomienia wchodzą. Dobra, chyba, jeżeli mi tu czasu nie zabraknie, to może się uda mi to ogarnąć. Dobra, zobaczmy, siedemdziesiąt procent. No mówię, ja dawno nie grałem, nie bierzcie tutaj mnie pod strategię, żebym się tym zajmował. W ogóle Archer Queen poszła bez healerek. Healerki tutaj są na Barbarian Kingu. No, ale chyba czasu, czasu mi nie starczy, więc HammerJam powraca. Pamiętajcie, jeżeli będzie dziesięć tysięcy wyświetleń pod tym odcinkiem, w co wątpię, lub sto tysięcy na TikToku, to yy, będę miał na pewno jakąś dekorację do rozdania. Nie wiem, czy mogę pokazać, czy nie, więc nie pokazuję, ale na pewno będzie jakaś unikatowa. Dobra, chyba nie zrobimy stu procent. Mogłem tutaj od tej strony poczekać z jakimiś jednostkami, ale dobra, Barbarian King jeszcze tutaj coś nabi. No ale to tak jest, jak noob się weźmie do grania po dłuższym czasie, ale jest wygrana. Bonus jakiś tam wszedł, więc elegancko. O, bonus dostałem tutaj właśnie za te ataki. Co to jest w ogóle? jedenaście. Będę musiał naprawdę, naprawdę będę musiał tutaj dużo jeszcze po mm, patrzeć. Tu mam do odebrania trening po... Aha, właśnie to są potiony, też do treningu, do tego wszystkiego. Ja muszę sobie chyba jeden dzień usiąść i poprzypominać co, jak. O, tutaj jest. Glove, o, będę musiał dziesięć odbieram, dobra. Jak za darmo, to się bierze. Więc... O, poczekajcie, a to co to jest?
No mówię, będę musiał się przyzwyczaić i nauczyć, więc HammerJam. Ja sobie tutaj tę halę buduję, powoli będę sobie tą jedenastkę też robił. Zobaczymy, czy mi się uda, czy nie. Możecie mi podpowiadać, na jakiej stronie ewentualnie jakieś fajne wioski znaleźć lub taktyki, deki. No i spróbujemy. sto dziewiętnasty level konta, więc kiedyś grałem, kiedyś grałem sporawo. No, a tutaj sto trzydzieści osiem na wojnie. Ja w ogóle chyba jak właśnie jak wojny do Clash of Clans weszły, to jakiś czas po wojnach skończyłem z Clash of Clans. Chyba jak Clash Royale wszedł, no to już z osiem lat może być nawet. Może być już nawet z osiem lat, jak nie grałem. Dobra, to by było na tyle. Pamiętajcie, komentarz, łapeczka dla zasięgu i zobaczymy, co się uda wymodzić z tymi zasięgami pod tymi filmami. Na razie.